Kiedy patrzymy na ścieżkę wpływowych i odnoszących sukcesy postaci, takich jak Carl Jung, Sigmund Freud, Albert Einstein i Nelson Mandela, często ogarnia nas uczucie nieadekwatności. Ich życie wydaje się pełne wielkich czynów, znaczących osiągnięć i niewzruszonego celu. W przeciwieństwie do tego, nasze własne podróże często mogą wydawać się małe, pozbawione wpływu lub jasnego kierunku. Jednak często zapominamy, że znaczenie życia nie ogranicza się do wielkich osiągnięć lub światowej sławy. Zamiast tego, ujawnia się ono w małych codziennych działaniach, w wewnętrznych bitwach, które toczymy, oraz w nieustannej dążeniu do samopoznania i osobistego rozwoju. Każdy z nas ma zdolność podążania drogą pełną sensu, ale ta droga będzie wyjątkowa, kształtowana przez cienie, które integrujemy, przez porażki, które przezwyciężamy i przez wybory, które podejmujemy, nawet gdy strach próbuje nas sparaliżować. Carl Jung, jeden z największych myślicieli XX wieku, uważał, że klucz do zrozumienia celu życia leży w nas samych, w podróży odkrywania, która wykracza poza zewnętrzne pozory. Dla Junga nie definiuje nas to, co osiągamy, ale to, kim jesteśmy i jak wybieramy działać. Twierdził, że prawdziwy cel nie jest czymś uniwersalnym, lecz głęboko indywidualnym, odzwierciedleniem naszej najbardziej autentycznej esencji. Ten film zaprasza Cię do eksploracji własnej drogi do sensu w świetle filozofii jungowskiej. Rozpoczniemy odkrywanie, jak konfrontacja i integracja Twojej ciemnej strony może ujawnić Twój unikalny cel. W końcu, jak mówił Jung, kto patrzy na zewnątrz, śni, kto patrzy do wewnątrz, budzi się. Carl Jung był jednym z pionierów w dziedzinie psychologii, ale jego podejście wykraczało poza granice ściśle technicznej nauki. Zaproponował, że istota człowieka tkwi w jego psychice, złożonej strukturze obejmującej zarówno aspekty świadome, jak i nieświadome. W centrum tej psychiki znajduje się ego, które reprezentuje wszystko, co wiemy o sobie, nasze idee, tożsamości i przekonania. Jednak dla Junga ego jest tylko wierzchołkiem góry lodowej. Poniżej poziomu świadomości znajduje się rozległe terytorium nieświadomości, gdzie mieszka cień, podstawowy koncept w jego teorii. Cień składa się ze wszystkich aspektów nas samych, które tłumimy lub ignorujemy, niezależnie od tego, czy są to cechy, które uważamy za negatywne, takie jak złość i zazdrość, czy niewykorzystane potencjały, które porzuciliśmy w ciągu życia. Dla Junga ta ukryta część nas nie jest czymś, czego należy się bać lub unikać, ale czymś, co należy zrozumieć. To w niej tkwi klucz do celu życia każdego człowieka. Filozofia jungowska wyzwala nas, byśmy poszli dalej niż tylko wygląd zewnętrzny, porzucając przekonanie, że sens życia wiąże się z tym, co osiągamy lub z oczekiwaniami innych ludzi. Zamiast tego Jung sugeruje, że autorealizacja jest prawdziwym celem ludzkiego istnienia, Procesem, który wymaga odwagi, by stawić czoła naszym cieniom, uznać nasze ograniczenia i zintegrować wszystkie aspekty naszej psychiki. Prace takie jak Człowiek i jego symbole oraz Psychologia nieświadomości wzmacniają te idee. Poszukiwanie celu życia nie jest prostą linią, lecz podróżą w głąb siebie. W tym procesie zrozumienie, kim jesteśmy, wykracza poza wyidealizowany obraz, który prezentujemy światu. Akceptując nasze sprzeczności, możemy osiągnąć stan równowagi i autentyczności, który Jung nazywał indywidualizacją. Zatem podstawą każdej drogi do celu, według Junga, jest samopoznanie. Oświetlając najciemniejsze zakamarki naszego istnienia, zaczynamy dostrzegać nie tylko to, kim naprawdę jesteśmy, ale także co nas napędza i jak możemy przyczynić się do świata. W końcu cel życia nie jest czymś, co znajduje się poza nami, ale procesem stawania się całością. Jednym z najbardziej intrygujących i transformujących konceptów w filozofii Junga jest pojęcie cienia. Według niego cień reprezentuje ukrytą stronę naszej psychiki, w której przechowujemy wszystko to, czego nie chcemy skonfrontować lub przyznać się do tego, co mamy w sobie. Są to cechy, pragnienia, emocje i zachowania, które uznajemy za niezgodne z idealizowanym obrazem siebie, który posiadamy lub który społeczeństwo zachęca nas do unikania. Cień nie jest koniecznie złożony tylko z negatywnych aspektów. Często skrywa talenty i zainteresowania zaniedbane, pasje porzucone, a nawet potencjały, które stłumiliśmy z powodu strachu lub niepewności. Na przykład osoba, która ceni racjonalność, może odrzucać swoją kreatywność, traktując ją jako niepraktyczną lub dziecinną. Jednocześnie uczucia takie jak złość czy zazdrość często również są wypychane do tej ukrytej przestrzeni. Powód, dla którego unikamy zmierzenia się z naszym cieniem, jest prosty. Konfrontuje nas z niewygodnymi prawdami. Uznanie naszych egoistycznych impulsów, naszych wad, a nawet marzeń, które zaniedbaliśmy, może być bolesne. Jednak Jung podkreślał, że ignorowanie cienia nie sprawia, że on znika. Wręcz przeciwnie, to, co stłumiliśmy, ma tendencję do manifestowania się w zniekształconej formie, wpływając na nasze zachowanie i oddzielając nas od wewnętrznej harmonii. Na przykład, osoba, która tłumi swoją złość, może doświadczać niekontrolowanych wybuchów w momentach stresu. Podobnie, ktoś, kto ignoruje swoją potrzebę odpoczynku, może w krytycznych momentach zostać opanowany przez lenistwo. Zmierzenie się z cieniem nie oznacza poddania się tym impulsom, ale zaakceptowanie ich jako prawdziwych części nas samych. Praca z cieniem, proces nazywany przez Junga shadow work, jest kluczowym krokiem w procesie autorealizacji. Ta praca obejmuje autoobserwację i refleksję, praktyki, które pomagają przenieść nieświadome do świadomości. Narzędzia takie jak pisanie dziennika, medytacja i analiza własnych osądów dotyczących innych mogą okazać się cenne. Na przykład, zauważając, że coś w innej osobie nas głęboko irytuje, możemy zadać sobie pytanie, czy to odzwierciedla coś, czego nie akceptuję w sobie. Integrując cień, nie stajemy się przez niego opanowani, ale bardziej kompletni. Zmierzenie się z tym, co ukryte, pozwala nam uzyskać dostęp do sił, które wcześniej były zablokowane. W końcu głębokie samopoznanie pojawia się właśnie z tego starcia z naszymi najbardziej stłumionymi aspektami. Po uznaniu i zbadaniu ukrytych aspektów naszego cienia, kolejnym krokiem, według Junga, jest integracja. Integracja cienia nie oznacza pozwolenia, by dominował on nad naszymi działaniami, ale zrozumienie, jak jego elementy mogą być wykorzystywane w sposób konstruktywny. Jest to proces transformacji, w którym akceptujemy wszystkie części tego, kim jesteśmy, stając się bardziej zrównoważeni i autentyczni. Kiedy unikamy naszego cienia, jego stłumione cechy mają większą władzę nad nami, zwykle pojawiając się w momentach słabości lub stresu. Na przykład osoba, która ignoruje swoją złość, może wybuchnąć w sposób nieproporcjonalny w sytuacjach krytycznych. Jednak gdy uznamy i zaakceptujemy złość jako część siebie, możemy wykorzystać ją jako siłę ochronną lub motywującą, pod warunkiem, że skierujemy ją w odpowiedni sposób. Integracja zaczyna się od akceptacji. Zamiast etykietować emocje i cechy jako dobre lub złe, Jung sugerował, aby traktować je jako narzędzia, które, w zależności od kontekstu, mogą być wartościowe. Zazdrość, na przykład, często postrzegana jako negatywna emocja, może służyć jako wskaźnik ukrytych pragnień lub niespełnionych aspiracji. Lenistwo z kolei może sygnalizować potrzebę odpoczynku lub refleksji. Wyzwanie polega na rozróżnieniu, kiedy te cechy powinny być wyrażane, a kiedy powstrzymywane. Ta umiejętność wymaga praktyki i uważności. Kiedy odczuwamy intensywną emocję, taką jak złość lub niecierpliwość, możemy zadać sobie pytanie, czy ta reakcja jest proporcjonalna do sytuacji? Czy mogę wykorzystać tę energię w sposób konstruktywny? Tego rodzaju pytania pomagają w rozwijaniu samokontroli, nie tłumiąc naszych emocji. Ponadto cień często objawia się poprzez projekcję, czyli wtedy, gdy osądzamy innych za to, czego nie dostrzegamy w sobie. Zidentyfikowanie tych projekcji jest kolejnym kluczowym krokiem w integracji. Jeśli denerwujemy się egoizmem innych, na przykład, może być pomocne zastanowienie się nad momentami, kiedy sami byliśmy egoistyczni. Uznanie tego nie jest powodem do surowej samokrytyki, ale okazją do rozwijania empatii i samopoznania. Z czasem praca nad integracją czyni nas bardziej kompletnymi. Zamiast być kontrolowanymi przez nieświadome impulsy, uczymy się wykorzystywać je jako sprzymierzeńców w naszej podróży. Ta transformacja nie tylko poprawia naszą relację z sobą, ale również z innymi, ponieważ stajemy się mniej skłonni do osądzania czy projekcji. Integracja cienia to akt odwagi i miłości do samego siebie. To podstawa do życia w sposób bardziej autentyczny i pełniejszy, kluczowy krok w kierunku odkrycia celu życia. Po zintegrowaniu cienia, kolejnym krokiem w odkrywaniu celu życia jest wprowadzenie samopoznania w praktykę. Dla Junga cel życia nie jest czymś, co odnajdujemy w chwilach epifanii, lecz czymś, co budujemy poprzez konsekwentne działania, które odzwierciedlają to, kim naprawdę jesteśmy. Nie wystarczy zrozumieć siebie. Trzeba żyć zgodnie z tym zrozumieniem. Wielu ludzi pozostaje w refleksji, nie podejmując działań, wierząc, że w pewnym momencie życie samo się dostosuje. Jednak życie w sposób reaktywny, tylko odpowiadając na zewnętrzne okoliczności, rzadko prowadzi do znalezienia sensu. Aby nadać życiu sens, trzeba podjąć inicjatywę, szukać możliwości i kształtować własną rzeczywistość na podstawie naszych wartości i pragnień. To nie oznacza przyjęcia frenetycznego podejścia lub dążenia do perfekcji. Działanie z celem to przede wszystkim proces zgodny z naszymi najgłębszymi zasadami. Na początek warto zastanowić się nad kluczowymi pytaniami. Jakie są moje najważniejsze wartości? Co mnie motywuje? Jak chcę wpływać na świat wokół mnie? Odpowiedzi na te pytania mogą dostarczyć jasnych wskazówek na temat działań, które powinniśmy priorytetowo traktować. Na przykład, osoba, która poprzez introspekcję odkrywa głęboką chęć pomagania innym, może szukać sposobów wyrażenia tej wartości, pracując w organizacji non-profit, oferując wsparcie w swojej społeczności lub nawet pomagając przyjaciołom i rodzinie w sposób świadomy. Każde małe działanie staje się odzwierciedleniem tego większego celu. Działanie z sensem wymaga również odwagi, aby zmierzyć się z naturalnymi ryzykami i przeszkodami w życiu. Intencjonalne działania, zwłaszcza te, które kwestionują status quo, często stawiają nas w niewygodnych sytuacjach. Strach przed porażką lub odrzuceniem jest powszechny, ale jak podkreślał Jung, to właśnie w konfrontacji z naszymi lękami znajdujemy największe możliwości rozwoju i spełnienia. Podjęcie inicjatywy pomaga również przezwyciężyć paraliż wywołany niepewnością. Kiedy działamy zgodnie z naszymi wartościami, nawet porażki stają się znaczące, ponieważ uczą nas o nas samych i wzmacniają naszą odporność. To nie ostateczny wynik decyduje o znaczeniu życia, ale podróż świadomych działań, które wyrażają to, kim jesteśmy. Integrując samopoznanie z praktyką, zaczynamy dostrzegać, że cel życia leży bardziej w tym, jak żyjemy, niż w osiągniętych celach. Jung mówił, gdzie jest twój strach, tam jest twoje zadanie.
Ta idea podsumowuje kluczową rolę odwagi w drodze do celu. Strach, często postrzegany jako wróg, w rzeczywistości pełni rolę przewodnika, wskazując na obszary, które musimy zbadać, stawić im czoła i pokonać. To wezwanie do działania, nawet jeśli początkowo wiąże się z niepewnością i dyskomfortem. Stawienie czoła strachowi jest nieuniknioną częścią procesu samopoznania i spełnienia. Każdy znaczący krok w życiu wymaga, abyśmy zaakceptowali możliwość porażki, rozczarowania, a nawet cierpienia. Jednak prawdziwa odwaga to nie brak strachu, ale gotowość do działania mimo niego. Kiedy rozpoznajesz strach i decydujesz się iść naprzód, ćwiczysz jeden z najpotężniejszych aspektów samopoznania – zaufanie do siebie. Na przykład osoba, która pragnie realizować swoje marzenie napisać książkę, rozpocząć nowy biznes lub zmienić karierę, może napotkać powszechne lęki. A co jeśli się nie uda? A co jeśli ludzie mnie ocenią? A co jeśli nie będę wystarczająco dobry? Te lęki, kiedy nie są konfrontowane, mają tendencję do ukrywania się w cieniu, cicho wpływając na nasze decyzje i utrwalając paraliż. Aby zdrowo radzić sobie ze strachem, kluczowe jest najpierw zrozumienie go. Zadaj sobie pytanie, co dokładnie mnie przeraża? Jaki jest najgorszy możliwy scenariusz? Czy jestem gotów, aby się z nim zmierzyć? Ta praktyczna analiza pozwala odróżnić prawdziwe lęki od nierealnych obaw, pomagając skupić się na działaniach, które redukują niepewności, nie karmiąc niepotrzebnych rozmyślań. Stawiając czoła strachowi bezpośrednio, uczysz się także redefiniować swoją relację z nim. Zamiast postrzegać go jako przeszkodę, zacznij traktować go jako wskaźnik rozwoju. W końcu największe osiągnięcia w życiu prawie zawsze znajdują się po drugiej stronie naszych największych lęków. Strach nigdy nie zniknie całkowicie. I to w porządku. Może nawet współistnieć z odwagą, ale nigdy jej nie powinien dominować. Sekret polega na tym, aby dostrzec jego obecność i mimo to zrobić kolejny krok. To w tej postawie konfrontowania się z nieznanym tkwi magia transformacji. Pokonanie strachu jest często bramą do życia pełniejszego sensu. Tam, gdzie jest obawa, tam także jest możliwość wzrostu, nauki i zbliżenia się do celu, który nadaje sens istnieniu. Życie bez wyzwań nie tylko pozbawione byłoby sensu, ale także głębi. Jung podkreślał, że nawet trudności i przeciwności są częścią procesu samopoznania. Uczą nas, jak być silniejszymi, bardziej odpornymi i bardziej świadomymi tego, kim naprawdę jesteśmy. Wierzył, że trudne doświadczenia nie powinny być postrzegane jako kary, ale jako cenne okazje do rozwoju wewnętrznego. Kiedy przeżywamy chwilę porażki, bólu lub rozczarowania, wchodzimy w kontakt z naszą cieniem w sposób potężny i odkrywczy. Cień, jak już wspomniano, zawiera te ukryte aspekty naszej psychiki, części, które odrzucamy lub tłumimy. Te aspekty często ujawniają się w trudnościach życia, pokazując nam, co wciąż wymaga pracy i integracji w naszym wnętrzu. Jung mówił, że nie możemy osiągnąć prawdziwego samopoznania bez objęcia tych ciemniejszych części nas samych. Akceptowanie cienia to proces ciągły. To nie jest coś, co dzieje się raz na zawsze, ale coś, co wymaga cierpliwości i poświęcenia. Uznanie, że ból i wyzwania nie są tylko nieuniknione, ale niezbędne do naszego wzrostu, zmienia naszą perspektywę na życie. Zamiast walczyć z przeciwnościami, możemy je zrozumieć, badać i pozwolić im ujawnić te części nas, które wymagają uzdrowienia. Jung sugerował również, że życie z celem to nie życie wolne od cierpienia, ale życie, które odnajdujemy w jego trakcie. Porażki nie są przeciwieństwem sukcesu, ale często przygotowaniem do niego. Klasycznym przykładem tego, jak trudności mogą nas nauczyć, jest pojęcie odporności. Życie pcha nas w sytuacje, które testują naszą zdolność do regeneracji, a to właśnie przez te doświadczenia odkrywamy naszą prawdziwą siłę. Tak więc, konfrontując się z cieniem, rozumiemy, że tak naprawdę nie ma niczego, czego powinniśmy się bać w naszych porażkach i słabościach. Są one po prostu częścią tego, kim jesteśmy, a ich akceptacja to ważny krok w stronę naszej autorealizacji. Dla Junga bycie pełną osobą nie oznacza bycia perfekcyjnym, ale zintegrowanie wszystkich aspektów psychiki, w tym tych, które wolimy ukrywać. Dlatego ucząc się radzić sobie z wyzwaniami życia, zaczynamy dostrzegać, że są one niezbędne do znalezienia celu. Sens życia nie tkwi tylko w zwycięstwach czy widocznych sukcesach, ale także w lekcjach wyciągniętych z trudności i w akceptacji tego, co w nas nieidealne. Po pracy nad akceptacją cienia i trudności, kolejnym krokiem jest zrozumienie znaczenia działania. Nie wystarczy tylko znać siebie lub reflektować nad własną podróżą, konieczne jest podjęcie działania. Jung wierzył, że cel życia nie znajduje się tylko w introspekcji czy głębokim myśleniu, ale w tym, jak działamy na świecie. Autorealizacja powinna być czymś, co przejawia się w naszych codziennych działaniach. Ale działanie nie oznacza po prostu reagowania na okoliczności. Oznacza życie proaktywnie, przejęcie kontroli nad własnym życiem, stawianie czoła lękom i ciągłe wyzwania. Jak powiedział Jung, gdzie jest twój strach, tam jest twoje zadanie.
Odwaga do działania pochodzi z konfrontacji z własnymi lękami, a nie z ich braku. Wszyscy mamy obawy, które powstrzymują nas przed działaniem, czy to strach przed porażką, odrzuceniem, czy nawet strach przed nieznanym. Ale wielka prawda, którą Jung nam przekazuje, to fakt, że to właśnie konfrontując się z tymi lękami napotykamy nasz prawdziwy cel. Aby to zrobić, pierwszym krokiem jest zrozumienie, że strach nigdy całkowicie nie zniknie. Jest on naturalną częścią ludzkiego doświadczenia, a ignorowanie go lub próba wyeliminowania go jedynie stawia nas w większej wrażliwości. Zamiast tego, powinniśmy nauczyć się zarządzać strachem i wykorzystać go jako przewodnika. Zadanie sobie pytania, co może pójść nie tak i, co ważniejsze, jak mogę sobie z tym poradzić, jest niezbędnym ćwiczeniem, by zdemistyfikować strach i posunąć się naprzód z klarownością. Strach nie powinien nas paraliżować, ale przygotować na to, co nas czeka. Często osoby, które osiągają wielki sens życia, to nie ci, którzy nigdy nie doświadczyli porażki, ale ci, którzy wielokrotnie poniesieli porażkę, a mimo to wciąż próbowali. Działanie to ciągły ruch, który wymaga wytrwałości i odwagi, by iść naprzód, nawet gdy rezultaty nie są natychmiastowe. Podejmowanie codziennych działań, nawet małych, to to, co prowadzi nas na drogę prawdziwej autorealizacji. Stopniowo, w miarę jak stawiamy sobie wyzwania i konfrontujemy się z pojawiającymi się lękami, zaczynamy dostrzegać wyraźne odbicie tego, kim jesteśmy i czego naprawdę pragniemy. Działania, które podejmujemy, bezpośrednio łączą nas z naszym celem, ponieważ są odzwierciedleniem naszego samopoznania w ruchu. Dla Junga to właśnie daje sens życiu. Codzienna praktyka tego, co uważamy za naszą drogę i cel, oraz odwaga, by iść naprzód. Często, gdy myślimy o celu, kojarzymy sukces z drogą pełną osiągnięć i zwycięstw. Jednak Jung naucza, że sens życia nie tkwi tylko w triumfach, ale także w trudnościach, porażkach i wyzwaniach, które napotykamy po drodze. Dla Junga trudności życiowe odgrywają kluczową rolę w procesie samopoznania i autorealizacji. Wierzył, że jednym z największych błędów jest dążenie do życia wolnego od trudności, strat czy porażek. Prawda jest taka, że to trudności kształtują nasz charakter, uczą nas odporności i kierują nas ku głębszemu celowi. Kiedy coś nie idzie zgodnie z planem, początkową reakcją jest frustracja i zniechęcenie. Niemniej jednak, zamiast postrzegać te momenty jako koniec, możemy je przeformułować jako okazję do nauki i rozwoju. Jung mówił, że życie nie staje się znaczące, ponieważ stajesz się opublikowanym autorem lub odnoszącym sukcesy politykiem.
nabiera sensu dzięki temu, co robisz, by tam dotrzeć. Wartość wysiłku tkwi w procesie walki, przezwyciężania, a nie tylko w ostatecznym osiągnięciu. Dotyczy to bezpośrednio porażek, niezrealizowany projekt, nieudany związek czy zawodowy cel, którego nie osiągnięto, nie definiują tego, kim jesteś. Przeciwnie, to okazja, by zrozumieć swoje błędy, ograniczenia i, co najważniejsze, czego one mogą nauczyć cię o twojej własnej podróży. Kiedy coś nie idzie zgodnie z oczekiwaniami, kluczowe jest, by zastanowić się, czego się nauczyliśmy i jak ta nauka może pomóc ukształtować kolejny krok. W wielu przypadkach ból i frustracja związane z porażką przybliżają nas do naszego cienia, tej części nas, której boimy się stawić czoła. Poprzez porażkę zostajemy wyzwani do konfrontacji z naszą niepewnością, oczekiwaniami i często z brakiem kontroli nad wydarzeniami. Jednak integrując te ciemne aspekty, znajdujemy siłę, by iść naprzód, mądrzejsi i bardziej odporni. Dlatego zamiast unikać trudnych momentów, powinniśmy nauczyć się je przyjmować. Pomagają nam one stać się bardziej kompletnymi i bardziej połączeni z naszym prawdziwym ja. W miarę jak akceptujemy, że zarówno dobre, jak i złe momenty są częścią naszej podróży, możemy zacząć postrzegać przeciwności nie jako przeszkodę, ale jako niezbędną część procesu samopoznania, a w konsekwencji odkrywania naszego celu życiowego. W miarę jak zanurzamy się w pracy z naszym cieniem i w ciągłym procesie samopoznania, kluczowy punkt, który Carl Jung zawsze podkreślał, to fakt, że prawdziwe znaczenie życia nie tkwi w celu, w tym, co osiągamy lub zdobywamy, ale w samej podróży. Cel życia polega na tym, jak wybierasz przeżywać każdy dzień, w decyzjach, które podejmujesz, w drobnych czynach i lekcjach, które się uczysz, w każdym momencie bólu i radości. Często szukamy zewnętrznej walidacji lub oznaki wielkiego osiągnięcia jako synonimu sukcesu i sensu, ale to, co naprawdę nadaje naszej egzystencji substancję, to codzienne wybory i działania. Zrozumienie, że droga jest celem, zmienia sposób, w jaki żyjemy. Uczy nas to, by nie desperacko szukać dotarcia do końca, ale żyć i uczyć się z każdego kroku. Każdy moment walki, każde potknięcie, a nawet każda porażka, to niezbędne części tej podróży, które nas kształtują i prowadzą do realizacji naszego celu. Świadomość, że nie ma punktu końcowego, do którego trzeba dotrzeć, ale że każdy wybór to okazja do rozwoju, tworzy głęboką wolność do życia w sposób autentyczny i pełny. W tym kontekście Jung sugeruje, że cel życia znaczącego nie musi być wielki lub uniwersalny.
ale głęboko osobisty i zakorzeniony w tym, kim naprawdę jesteśmy i co postanawiamy zrobić z warunkami, które mamy. Oznacza to, że zamiast martwić się o to, co osiągniesz, prawdziwe pytanie brzmi: co zrobisz teraz? Zrozumienie, że cel twojego życia nie tkwi w tym, co masz, ale w tym, co robisz z tym, co masz, jest wyzwalające. Zmienia to perspektywę życia ukierunkowanego na szukanie sławy czy uznania na życie, w którym główny nacisk kładzie się na rozwój osobisty, przezwyciężanie wewnętrznych wyzwań i ciągły rozwój tego, kim jesteś. W ten sposób buduje się życie z sensem, nie czekając na wielki moment, ale wykorzystując każdy dzień jako okazję do odkrywania i transformacji. A integrując cień, rozpoznając go i obejmując, zyskujesz wolność działania bez przywiązania do strachu przed tym, co inni mogą pomyśleć, lub pragnienia udowodnienia czegoś innym. Kiedy udaje nam się skupić na procesie samopoznania, rozumiemy, że nie potrzebujemy zewnętrznej walidacji, by poczuć, że nasze życie ma wartość. Sens tkwi w codziennej akcji, w drobnych zwycięstwach nad naszymi własnymi ograniczeniami i lękami oraz w odwadze, by iść naprzód pomimo wszelkich trudności. W tym filmie eksplorowaliśmy ideę, że prawdziwe znaczenie życia nie tkwi w wielkich zewnętrznych osiągnięciach, ale w ciągłej pracy wewnętrznej nad samopoznaniem i akceptacją. Jak naucza nas Jung, cel życia znajduje się w naszej codziennej podróży, w wyborach, które podejmujemy, oraz w odwadze, by zintegrować wszystkie części nas samych, szczególnie te, które zazwyczaj odrzucamy. Prawdziwy cel pojawia się, gdy wybieramy działanie, nawet w obliczu lęków i niepewności. Teraz to Twoja kolej. Zapraszam Cię do refleksji nad własną podróżą i rozważenia. Co możesz zrobić dzisiaj, aby żyć bardziej autentycznie i w zgodzie z tym, kim naprawdę jesteś? Jakie drobne działania możesz podjąć, aby zacząć integrować swój cień i podążać ku swojemu osobistemu celowi? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. A jeśli ten film rezonował z Tobą, nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć powiadomień. Do zobaczenia!